Po zwycięstwach z Nerem i Bronią kibice Energii liczyli na trzeci triumf ich zespołu na własnym terenie. W 12. kolejce kozieniczanie podejmowali na Sportowej Błękitnych Raciąż. Zajmujący 11. miejsce w tabeli Beniaminek z północnego Mazowsza wydawał się idealnym kandydatem do pokonania. Wprawdzie goście plasowali się 7 lokat wyżej w tabeli, lecz zespół prowadzony przez Marka Brakowieckiego w dotychczasowych spotkaniach zdobył tylko 10 bramek, najmniej w lidze. O trzeci komplet punktów dla gospodarzy mieli powalczyć. W bramce Emil Piaseczny. W obronie Łukasz Szary, Patryk Walasek, Dariusz Mortka i Wojciech Serodziński. Linię pomocy tworzyli Eugeniusz Kołodziejczyk, Bartosz Zawadzki, Wiktor Putin i Rafał Stróżka. Przed nimi Damian Stanisławski i Daniel Ciupiński. W kadrze zabrakło dwóch podstawowych środkowych pomocników. Bartłomiej Janiszewski pauzował za żółte kartki, a Bartłomieja Michalskiego wyeliminowała z gry kontuzja barku, której nabawił się w meczu z Bronią. Pierwsze minuty spotkania dość nieoczekiwanie upływały pod dyktando gości. Błękitni zdominowali środek pola, a akcjami na skrzydłach kilkakrotnie poważnie zagrozili bramce Energii. Pierwsze ostrzeżenie gospodarze otrzymali w 8. minucie. Gabaszwili wygrał pojedynek z Walaskiem. Wyłożył do Majkowskiego, lecz piłka po strzale napastnika, ocierając się jeszcze o Zawadzkiego, minęła światło bramki. Drugą, jeszcze lepszą okazję zespół z Raciąża miał w 19. minucie. W pole karne dośrodkował Bieńkowski i niewiele brakowało, a Walasek uderzeniem głową pokonałby własnego bramkarza. Piłka trafiła w słupek, a po odegraniu Gabaszwiliego z 5 metrów wysoko nad poprzeczką uderzył Gorczyczewski. W pierwszej połowie obrona Energii nie była już tym samym dobrze funkcjonującym monolitem, co w meczu z Bronią. Gospodarzom przytrafiało się dużo błędów w kryciu, czego na szczęście rywale nie potrafili wykorzystać. Pod drugą bramką przed przerwą działo się dość niewiele. Strzegący jej Dawid Kręt przez ponad pół godziny nie był zmuszony do interwencji. Akcje gospodarzy, jak w przypadku Stanisławskiego, zwykle kończyły się niecelnym uderzeniem. Jednak nie tylko obrona Energii popełniała w tym meczu błędy. W 38. minucie fatalne w skutkach podanie Wróblewskiego do bramkarza. Piłka trafia do Ciupińskiego. Strzał napastnika broni Kręt, lecz przy dobitce Stanisławskiego ma niewiele do powiedzenia. Dość nieoczekiwanie w końcówce pierwszej połowy gospodarze wychodzą na prowadzenie, którego nie oddają już przed przerwą. Choć to przyjezdni prezentowali się o wiele lepiej w ofensywie, niewykorzystane sytuacje i jeden błąd z tyłu sprawiły, że na półmetku rywalizacji przegrywali z Energią 0-1. 15-minutowa przerwa mobilizująco podziałała na nasz zespół. Z szatni kozieniczanie wyszli wyraźnie źli na siebie za postawę w pierwszej odsłonie. Od wznowienia gry przez sędziego Kamila Chmielewskiego odważnie ruszyli na bramkę rywali. W ciągu 10 minut zrobili w ofensywie więcej niż przez całą pierwszą część meczu.
Zawadzki dośrodkował z rzutu wolnego i uderzenie głową Ciupińskiego nad poprzeczką przeniósł skręt. Kolejna sytuacja to 51. minuta i kolejna wrzutka Zawadzkiego. Piłkę w polu karnym rozegrali Szary i Stróżka. Ten pierwszy wyłożył wzdłuż linii pola bramkowego. Ciupiński zdołał oddać strzał, lecz zbyt lekki i w sam środek bramki. Na tym akcja się jednak nie skończyła. Wmieszał się w nią Putin, który dopadł do piłki i po chwili został wzięty w kleszcze przez dwóch rywali. Pomocnik padł w polu karnym, lecz gwizdek sędziego Chmielewskiego milczał. Arbiter nie podyktował rzutu karnego dla gospodarzy. Ci długo nie rozpamiętywali tej sytuacji i nadal szukali okazji na drugą bramkę, która dałaby im większy spokój w grze. Stanisławski po zagraniu od Zawadzkiego znalazł się w sytuacji 1 na 1. Napastnik był faulowany przez Stańskiego, który miał już na koncie żółtą kartkę, ale utrzymał się przy piłce. Dośrodkował w pole karne, lecz Kamiński uniemożliwił oddanie strzału Ciupińskiemu, skutecznie wypychając go poza szesnastkę. Ponownie tam, gdzie powinien, znalazł się Putin. Jednak strzał Ukraińca bramkarz sparował na rzut rożny. Nie minęły 2 minuty, a Energia ponownie wyszła z groźną kontrą. Gospodarze mieli przewagę liczebną, najpierw 3 na 2, a po chwili aż 5 zawodników w niebiesko-żółto-czarnych strojach było w polu karnym Raciąża. Niestety jedyne co wywalczyli to rzut rożny, choć tą akcję można było rozegrać zupełnie inaczej. Błękitni przebudzili się po kwadransie drugiej połowy i od razu mieli doskonałą sytuację, by wyrównać. Bardzo dobre podanie Klepczyńskiego trafia pod nogi Gruzina Gabaszwiliego. Ten uderza prawą nogą z 14 metrów i kapitalną interwencją popisuje się Piaseczny. Energia nadal o jedno trafienie lepsza. A dodatkowo od 63 minuty zespół z Raciąża musiał grać w 10. Łukasz Stański nie po raz pierwszy faulował Stanisławskiego, uniemożliwiając gospodarzom wyprowadzenie kontrataku. Pomocnik Błękitnych po raz drugi upomniany został żółtą kartką i dla niego udział w spotkaniu już się zakończył. Kozieńczanie nie potrafili jednak wykorzystać gry w przewadze, która nie trwała zresztą zbyt długo. W tym czasie warto wspomnieć o sytuacji, w której faulowany był Kołodziejczyk. Sędzia Chmielewski zamiast rzutu wolnego dla Energii przyznał piłkę gościom, a dodatkowo upomniał naszego kapitana żółtą kartką. Na tym nie koniec, jeśli chodzi o decyzje arbitra, które wzbudziły spore kontrowersje. Dokładnie 10 minut po czerwonej kartce dla Stańskiego kartonik w takim samym kolorze ujrzał Zawadzki. Pomocnik Energii zaatakował ślizgiem bezpańską piłkę, którą trafił, zanim zahaczył o nogę rywala.
Sędzia, który był dobrze ustawiony i doskonale widział całą sytuację, sięgnął jednak do kieszonki po żółtą kartkę. Dla Zawadzkiego, który miał już jedną na koncie, oznaczało to przedwczesne zejście do szatni. Siły wyrównały się szybko, a w ślad za tym poszedł także wynik. W 77 minucie pięknym uderzeniem z 16 metrów popisał się Tomasz Kamiński. Piłka wpadła w samo okienko bramki strzeżonej przez Emila Piasecznego. Po stracie gola zespół Pawła Potenta długo nie mógł się otrząsnąć i wrócić do gry, którą prezentował na początku drugiej odsłony. Dłużej przy piłce w ostatnim kwadransie utrzymywali się błękitni, lecz nie mogli zagrozić bramce gospodarzy. Dopiero w doliczonym czasie gry Energia miała dwie sytuacje, by rozstrzygnąć pojedynek na swoją korzyść. Po akcji trójki Kołodziejczyk, Szary, Putin, ten ostatni nie trafił dobrze w piłkę zagrywaną przez prawego obrońcę. W 93 minucie ostatni już kontratak gospodarzy. Piłkę odzyskuje Stróżka i podaniem do Putina rozpoczyna akcję. Ukraiński pomocnik chciał rozegrać piłkę z Eugeniuszem Kołodziejczykiem. Kapitan Energii odegrał mu jednak za plecy i z tej sytuacji także nic nie wyszło. Kilkadziesiąt sekund później prowadzący spotkanie Kamil Chmielewski zagwizdał po raz ostatni. Mecz Energii Kozienice z Błękitnymi Raciąż zakończył się remisem. Wydaje się sprawiedliwym, lecz chyba niezadowalającym żadnej z drużyn. Obie miały w tym spotkaniu lepsze i gorsze fragmenty gry. Jednych i drugich zawodziła jednak skuteczność.